Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś przychodzę do Was, jak możecie już zobaczyć po tytule, z taką nowością. Jest to Delia Biokorektor pod oczy żółty rozświetlający. I muszę Wam powiedzieć, że w ogóle jakoś wcześniej nie spotkałam nigdzie żadnej opinii na temat tego właśnie produktu, że, że wydaje się być to ciekawy produkt, sądząc po tym całym, wiecie, opakowaniu i opisie. E, mogę Wam przeczytać, co tutaj producent pisze z tyłu. Mineralny korektor o żółtym odcieniu tuszuje cienie pod oczami, ujędrnia i zwiększa nam prężenie powierzchni skóry. Zawarty w korektorze, w korektorze ekstrakt z arniki ma właściwości przeciwzapalne i przeciwobrzękowe oraz poprawiające krążenie krwi. Formuła została wzbogacona o kofeinę, która poprawia mikrocyrkulację i ukrwienie skóry oraz przywraca jej zdrowy koloryt. Przy regularnym stosowaniu cienie i worki pod oczami stają się mniejsze, a skóra bardziej jędrna. Korektor stawia się, stawia się z cerą, pozostawia skórę delikatną, delikatną i dobrze nawilżoną. I powiem Wam szczerze, że ja bardziej myślałam, że będzie to korektor taki, wiecie, bardzo, o bardzo lekkiej konsystencji, który będzie taki y, trochę jak taka baza rozświetlająca, tylko nie aż tak y, błyszczący i typowo w kolorze żółtym. E, przychodzi on do nas y, w takiej formie. No i sam kolor nie jest jakoś bardzo żółty. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj złapiecie kolor, jak to dokładnie wygląda. Ma on po prostu taki, wiecie, aplikator. Ja Wam pokażę, jak on wygląda na dłoni, ten kolor. To jest coś takiego i on ma raczej dość gęstą konsystencję. I tak prezentuje się jego kolor. Nie jest to, wiecie, typowo żółty kolor, ale oczywiście ma on żółte pigmenty i ja boję się, że on zamiast być rozświetlający, będzie niestety matujący. Ja teraz mam na twarzy nałożony tylko podkład, pod oczami nie nakładałam podkładu, właśnie jak możecie zobaczyć, widać moje sińce. I teraz nałożę właśnie ten korektor pod oczy.
Możecie zobaczyć, jego krycie nie jest zbyt w ogóle fajne, w ogóle praktycznie nie ma tego krycia moim zdaniem, dlatego ja właśnie myślałam, że będzie to taka, wiecie, bardzo lekka formuła, którą będzie się nakładało jako sam już rozświetlacz na korektor kryjący, tylko to po prostu będziemy nakładać jako rozświetlacz, a to jest takie ogólnie zbite. Ja muszę zdecydowanie tutaj dołożyć tego korektora. Słuchajcie, to już są dwie warstwy. Ja dalej mam niezakryte moje cienie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w kamerze, bo kamera jednak też przekłamuje i bardziej idealizuje nasze twarze i tak dalej. Na żywo widzę po prostu wszystko. Widzę nawet piegi, które mam, widzę sińce pod oczami. Czyli ten korektor praktycznie poza tym, że wygląda dość, myślę, proszkowo, kompletnie nierozświetlająco, jest, uważam, bublem numer jeden. Nie jest drogi, bo on chyba, ja go zamówiłam przez Allegro i on chyba mi kosztował jedenaście złotych już z przesyłką. Czyli nie jest drogi. Nie wiem, jak mogłabym go zużyć. Ja naprawdę myślałam, że to będzie korektor, który będzie miał bardzo lekką konsystencję, bardzo fajnie rozświetlającą i ja go będę nakładała sobie na wierzch, na mój jakiś kryjący korektor, żeby po prostu nadawać tylko żółty odcień. Mi chodziło tylko o żółty odcień, a on niestety taki nie jest. Nie podoba mi się póki co jego efekt. E, przyjdę do Was po jakimś czasie, ja to teraz przypudruję wszystko, wykończę makijaż, przyjdę do Was wieczorem po paru godzinach i e, zobaczymy, czy może on się jakoś lepiej wchłonie. No nie mam pojęcia po prostu, co mogłoby się poprawić w tym właśnie korektorze. To do zobaczenia za parę godzin. Hej, witam bardzo serdecznie po wielu godzinach. Jest już dość późno, jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści. Właściwie powiem szczerze, że prawie bym zapomniała w ogóle o tym, że cokolwiek dla Was nagrywam, bo już chciałam iść po prostu zmywać makijaż. Ale przychodzę właśnie do Was jeszcze z podsumowaniem tego właśnie korektora. No i co mogę o nim powiedzieć? Mogę powiedzieć o nim jedynie to, że ma dość fajny kolor i nic więcej, bo przez cały czas mam po prostu przebijające się zasinienia pod oczami, także nawet nie polecam go. Słuchajcie, jeżeli planujecie gdzieś wyjść, to nie testujcie go w ogóle w ten dzień, bo, bo ja tak właśnie dzisiaj zrobiłam i nie byłam z tego zadowolona.
E, ja nie wiem, czy już Wam o tym wspominałam, czy jeszcze nie. Ja zamierzam go zużyć e, do tego, po prostu będę mieszała go z moimi jakimiś ciemniejszymi podkładami lub które pigmentacja właśnie nie do końca mi odpowiada, a on ma właśnie e, tak żółty kolor, że na tyle żółty kolor może, bo nie jest jakoś bardzo żółty kolor, ale na tyle, żeby fajnie może zmieniać mi tą konsystencję, ten, ten, ten odcień. Boję się tylko tego, żeby przez, przez to, że będę dodawała ten korektor, to mi, wiecie, nie proszkowało całego efektu na twarzy, bo on, kiedy go nałożyłam początkowo, dał mi taki proszkowy efekt. Teraz powiem Wam szczerze, że gdzieniegdzie dalej jest coś takiego. Także, no nie wiem, będę musiała po prostu tego spróbować. Raz zrobić tak, że zmieszać to po prostu z, właśnie z jakimiś podkładami, żeby właśnie fajnie tak dodać takiego żółtego, żółtego pigmentu. Dajcie mi koniecznie znać w ogóle, co myślicie o tym podkła- korektorze. Czy już kiedykolwiek go stosowałyście, mieliście z nim coś do czynienia, czy coś o nim w ogóle słyszałyście i tak dalej. Koniecznie mi napiszcie, co Wy myślicie właśnie o tym korektorze. To tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, do następnego zobaczenia. Pa, pa!
Do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right.